To mamy poniedziałek kolejny. Dzisiaj się zabieramy za Mito. W piątek, właściwie to w sobotę wepchnęliśmy go to z chłopakami jeszcze, ponieważ on jest na takich wózkach, bo nie ma zawieszenia. Zawieszenie leży tu. Poskładałem je w sobotę do kupy. To jest tył, tam gdzieś leży przód. Są nowe drążki, nowe łączniki, końcówki drążków. Jedna poduszka tylnego amortyzatora, bo druga nie dotarła. I poduszki przednich amortyzatorów, bo amortyzatory też będziemy zmieniali na K W tam. Także na początek wjeżdża sobie belka i tylne amortyzatory, a potem przód. Zawiesiłem już beleczkę i teraz przyszedł czas na amortyzatory. Montujemy K W V trzy z regulacją dobicia i odbicia. Regulacja jest tutaj. Reguluje się takim pręcikiem z zestawu, przekręcając tamten trzpień. Ja już sobie to wstępnie wyregulowałem, bo są dane do Mito, podane takie na, na start, czyli wstępne ustawienie, które powinno być ok, ale jeżeli klient sobie, właściciel uzna, że jest za twardo lub za miękko, to może sobie to jeszcze zmienić. Chociaż jest to uciążliwe, bo o ile tutaj w miarę dostęp będzie, tak do tej śrubki musi być wyciągnięty amortyzator. A tutaj kręci się, jest takie pokrętełko w, w komplecie i też ustawia się kliknięciami. Taki bajer. Tak więc jedną stronę mam, no niestety na drugą stronę nie mam poduszki, więc druga strona będzie na razie stara, zawieszona na sztukę. A jak przyjdzie poduszka jutro, to jeśli będzie mi to na podnośniku, to jutro to założę, a jeżeli już go nie będzie, no to przy następnej okazji. Także zakładam tutaj jeszcze jedną kontrolującą nakrętkę. Wyreguluję sobie też wstępnie, bo są kieliszki do sprężyn, więc wyreguluję sobie obydwie tak samo, żeby były, bo późniejsza jeszcze, później będzie regulacja jeszcze taka finalna, jak już będzie silnik i nawet może się przejadę kawałek, żeby trochę się sprężyny ułożyły i wtedy dopiero wyreguluję wszystkie cztery koła, jeśli chodzi o wysokość. Ok, więc mamy taki etap w tej chwili. Amortyzator jest na miejscu. Belka, linki ręcznego, przewody hamulcowe poskręcane. Zacisków jeszcze nie, bo nie mam tarcz i klocków, więc tu nie poskładam nic. Tarcze i klocki będą dopiero za jakieś około dwa tygodnie, bo tyle jest czekania na E B C. Tutaj sobie wstępnie wyregulowałem wysokość na połowę, więc myślę, że będzie w miarę ok na początek. Skręcę teraz te śruby, bo nie były dokręcane. Biorę się za drążek stabilizatora, który tutaj był kiedyś montowany w tym miejscu. Muszę wyczyścić te mocowania i go tutaj przykręcimy. I będzie triumf w miarę gotowy. Tutaj jest stary amortyzator niestety jeszcze, dlatego że nie mam tamtej poduszki nowej, nie przyszła na dzisiaj. Będzie na jutro rano, więc jutro podmienię sobie cały amortyzatorek. No i tak sobie to wygląda, jeśli chodzi o drążek. Jest zamontowany. Regulacja jest na środku póki co, jeśli będzie potrzeba twardziej, no to się przestawi, jeśli bardziej miękko, Też można jeszcze przestawić. Teraz się przesuniemy do przodu. Trawers, a potem wymienię drążki i końcówki drążków. No i na koniec amortyzatory, zwrotnice. Dobra, idę po ten wózek i jedziemy z koksem. No tak sobie to wygląda. W sobotę to poskładałem wszystko do kupy. Nowe poliuretany, drążek po lakierze, tam wszystko wyczyszczone, wahacze, nowe sworznie, śruby ocynkowane i na smar powkładane, więc teraz wkładamy to na auto. No i tak to się prezentuje. Teraz sobie podokręcam te śruby od wahaczy. Przekładnie przykręcę i zabieram się za wymianę drążków i końcówek. Końcówki i drążki mam już nowiutkie, osłony też, więc to już mam ogarnięte. Teraz się zabieram za amory. No do amoru wiadomo, trzeba zdjąć podszybie przy okazji, o, zatkany odpływ, to się przetka. Więc wymieniam te dwa, bo akurat przednie poduszki mam obie. Nie mam tylko tej jednej tylnej. Więc przód sobie poskładam. Najpierw amory, potem zwrotnicę. No to mam poskładany przód. Zwrotnicę, wahacze, drążek, końcówki z, z drążkami, łącznik, amortyzator. Wszystko jest na miejscu, w zasadzie na gotowo. Zabezpieczyłem sobie piasty, żeby się łożysko nie rozleciało przy pchaniu, bo jednak to autko jeszcze wyląduje na dworze na jakiś czas, w zasadzie silnika, <laughs> póki co. Co jeszcze mogę zrobić? Kręcę sobie szpilki, bo mam szpilki do tego. Muszę tutaj dostosować jakieś podkładki, bo nie mam tarcz. Jak się założę bezpośrednio felgi, to jest ryzyko, że będą gdzieś obcierały, więc muszę je sobie te felgi odsunąć troszkę od piasty, tak żeby można było auto przepchnąć bezpiecznie na zewnątrz. No wygląda to, myślę, że nie kiepsko. Mogę się pokusić chyba o stwierdzenie, że no najlepiej na razie zrobiony z największym rozmachem ten zawias, jaki robiłem w grupie Fiata. Gdzieś tam się pojedyncze rzeczy trafiały, jak w Integrali czy w czymś, ale nie w ten sposób. Jest to wszystko zabezpieczone, ocynkowane, wymalowane. Mam nadzieję, że teraz to przetrwa kolejne lata i nic tu się nie będzie działo. Druga strona również jest gotowa. Także teraz szpileczki i spróbuję włożyć koła. No i dupa. Gwint w zakupionych szpilkach jest inny niż w Mito. W Mito jest jeden dwadzieścia pięć, a to jest chyba półtora, jak w Grande. Więc szpilki nie pasują. Póki co załatwię sobie jakieś śruby, a potem docelowo zobaczymy. Dzisiaj też dotarły jeszcze dwie paczki. Jedna to hamulce do Punto dwa. Udało mi się takie załatwić razem z czopami, ze wszystkim. Tak więc muszę to jutro rozebrać, żeby dać to do F R B Moto, do, no, do zrobienia tych zaciski na czerwono, bo przody są ładne czerwone. Przy okazji wykorzystam sobie tarczę na chwilę, żeby założyć z tyłu, żeby nie miał takich problemów jak tutaj z przodem, że musiałem podkładki podkładać, to mi wypadało i tak dalej. Ciężko było bardzo załapać te koła. Z tyłem powinno być o tyle prościej, że założę sobie tarczę i nie będę musiał tam rzeźbić żadnych podkładek dziwnych. No i tak sobie pomału kończę. Dochodzi piąta. Zawieszenie sobie jest. Poskładany cały kompletny przód, prawie cały tył. Jutro przyjdzie mi prawy czujnik A B S-u, bo tamten poległ przy demontażu, a ten, który kupiłem, okazało się, że niestety nie pasuje. I lewe mocowanie amortyzatora, więc włożę ten amortyzator, włożę ten czujnik, pozakładam z tyłu koła, ramiona wycieraczek jeszcze mi zostały, reflektory, zderzak może poskładam i spróbuję się wziąć za fotele. Zobaczymy, jak pójdą fotele, bo chciałbym je też mieć już w aucie, żeby mi tutaj się nie walały pod nogami. Także tak podziało się trochę i dużo i mało, ale myślę, że progres jest fajny. Przede wszystkim, co jest dla mnie bardzo ważne, nie leżą mi już tutaj te rupiecie pod nogami, koła też znikną. Wkrótce pojedzie blok do szlifu, więc to on cały pas tu się zwolni w końcu. Tutaj naszykowałem sobie już dla chłopaka z F R B zaciski tylne do Punto dwójeczki. Poproszę go o czyszczenie tego i wycynkowanie i jeszcze tam jakieś śruby dodatkowe, żeby miał taki nowiuteńki zestaw. Myślę, że to będzie takim fajnym dopełnieniem. Muszę pozamawiać tarcze, klocki, linki ręcznego. Tu niby jakieś linki mi dali razem z tym chłopaki, ale one są w podobnym stanie jak te osłony przeciwpyłowe. A myślę, że nowe linki muszą wjechać i tyle. Jeszcze wspomniałem, że dwie paczki przyszły, a pokazałem wam jedną. Druga to jest alternator, który sobie zamówiłem. To jest akurat z Grande Punto, jakieś tam chyba jeden czwórki wolnossaka i on będzie montowany tutaj do tego silnika w Fiacie sto dwadzieścia cztery. Zamiast całej tej łapy tutaj ogromnej będzie tylko sam alternator. Na dzisiaj kończę i do jutra. Cześć. Jestem już na warsztacie jakąś dłuższą chwilę. Podsumowałem sobie, ile tych aut jest zamówionych i tak dalej. Będzie ciężko, jeśli chodzi o, o czas, ale za to będzie ciekawie, jeśli chodzi o pracę. Także myślę, że najbliższe tygodnie będą dosyć takie fajne pod kątem rozwoju warsztatu. Dziś nie będę pracował tu, będę pracował trochę tu. Zaraz idę do hurtowni po moje części, czyli tarcze do Punto, bo chyba są i klocki. To sobie zobaczę, czy właściwe przyszły. I mocowanie tutaj amortyzatora, czujnik A B S-u, tak żeby tutaj poskładać sobie koła już. W następnej kolejności wycieraczki, których wczoraj nie założyłem, i reflektory. No i potem zderzak i fotele i zobaczymy, która będzie godzina. No i mała wpadka. Hamulce, które kupiłem do Punto dwa, okazały się po wnikliwej analizie, że nie są do Punto dwa. Pan na razie nie odbiera telefonu, więc albo wiedział, co sprzedaje i goń się, albo nie wiedział, po prostu ma wolne. Zobaczymy po pierwszym, czy to przyjmie, czy nie przyjmie. No to są zakupy przez internet. Na zdjęciu wszystko wygląda podobnie, a jak przyjdzie co do czego, to wcale nie jest to, co trzeba. O, tutaj się pochylę nad, nad wymianą czujnika A B S-u.
Praca została jakby zrobiona. Tutaj czujnik A B S-u założony, tam amortyzator założony, nadkola z tyłu poskładane, reflektory złożone, założone, zderzak założony i wycieraczki. Także teraz zostały mi fotele. Zrobię sobie tam za samochodem miejsce, muszę go cofnąć, żeby drzwi dało się szeroko otworzyć. I spróbuję, najpierw zacznę od prawego. Zobaczę, jak to będzie w ogóle pasić, czy to będzie chciało pasować, czy nie. Bo w sumie to w tą stronę jeszcze tego nie robiłem, żeby do Mito wkładać kubły z pięćsetki. No i przeszczep się chyba udał. W zasadzie większość pasuje, ale udało się to chyba tylko dlatego, że to są sabelty. Bo kilka miesięcy temu próbowałem wsadzić fotele z mojego Abarta do pięćsetki, gdzie miało zwykłe fotele i szyny w ogóle nie pasowały totalnie. Więc to chyba jest warunek, że jeżeli są sabelty, to można zamiennie to zastosować. Dobra, zobaczymy, czy to na, na podłogę pasuje teraz. No i siedzi jakby stąd było. No, trzymanie boczne w porównaniu do tego, chociaż te i tak nie są złe, te fotele, bo nie uważam, żeby one były kanapowe bardzo, bo są jeszcze w Mito chyba bardziej płytkie, ale te są spoko, naprawdę. Odkręcam drugą stronę i biorę się za drugą sztukę. Jest czad. <laughs> Mała rzecz, a cieszy. No i mamy dwa fotele. Siedzi się całkiem spoko. Można jeszcze dokupić te szyny obniżające do pięć dziewięć pięć, bo one będą pasować i fotel pójdzie trochę niżej, ale nie ma źle, więc myślę, że jest całkiem gitara. Bardzo jestem zadowolony z tych trzech dni ostatnich, czyli soboty, kiedy to składałem zawieszenie, wczoraj, kiedy to zawieszenie montowałem, a dzisiaj reflektory i fotele. W zasadzie mamy temat pozasilnikowy zamknięty. Zostały tylko hamulce, bo nie ma tarcz, więc hamulce będę uzbrajał dopiero jak tarczę dostanę. I właściwie zostanie później sam silnik. Montaż silnika, oporządzenie wszystkiego w koło. No dobra, to tak. Tu mamy temat zamknięty. Tu jeszcze się suszy pokrowiec. No niech jeszcze leży, bo jest mokry. Ale nie będę go już przykrywał, bo chyba ze trzydzieści razy sprzątałem ten pokrowiec z placu. Jest ciutkę za mały. Nie sięga za zderzak ani z przodu, ani z tyłu. Nie da się go tu zaczepić. Sięga tak dotąd. Więc wiatr jak wieje, to zaraz to wszystko podnosi i fruwa ten pokrowiec wszędzie. Chcę go wysuszyć, włożyć, schować do środka do samochodu. W tym tygodniu będę miał jeszcze raz, dwa, trzy samochody, a po weekendzie zobaczymy, bo zostaje mi jeszcze jeden tydzień na obrobienie się, a potem zaczynam Camaro składanie. Zamykam wszystko i uciekam. No to do zobaczenia, hej. No jestem już w pracy i dziś w planie mam rozbiórkę tego Beamsa. Pomału się tutaj przygotowuję. Stojaczek sobie muszę rozłożyć, skręcić uchwyt i, no i zobaczymy, jak mi to pójdzie i na czym w ogóle stoję. Tak więc zaraz sobie zrobię kawę, a dziś też jeszcze odjeżdża na chwilę Supra do momentu, aż będę miał moce przerobowe. Zostanie odwieziona do właściciela, żeby tutaj niepotrzebnie sobie nie stała, ani tym bardziej na dworze. Taki jest na dzisiaj plan. Może niezbyt rozbudowany, ale i tak z silnikiem zejdzie sporo czasu. Ok, mam już go ustawionego na stojaczku. Mogę się zabrać za rozkręcanie. I zacznę od sprzętu, czyli alternator, klima, kolektory, jeden, drugi, pompa wspomagania i tak dalej. Jakieś węże może pościągam, tak żeby dostać się do głowicy i bloku. Tutaj widzę, że jest pęknięty alternator, ale chyba tylko wyłamane. Mam nadzieję, że reszta jest sprawna. No wybiorę jeden lepszy, który się będzie nadawał, czy ten, czy tamten, bo są takie same chyba. Choć ten wygląda na większy, ale to sobie jeszcze porównam. Ogólnie, poza niewielkimi różnicami, jest to samo. Tu jest uchwyt żeliwny, na przykład już widzę, tutaj jest uchwyt aluminiowy. Jest takich niuansików, ale wymiarowo widzę, że trzyma się to samo. Zresztą trzy S G, trzy S G, no to umówmy się. Odpisali mi też z Briana Crowera, że mogą dla mnie wyprodukować tłoki pod Beamsa, ale do trzy S G T, czyli będę miał tłoki pod turbo do głowicy Beams. O to chodziło. Jeszcze tylko po rozbiórce sobie to wszystko obejrzę, jak będzie się kwalifikować do dalszych prac, no to potwierdzam i niech robią. Cztery tygodnie czekania ponoć na ten zestaw, także całkiem nieźle myślę. To pewnie się wydłuży, no myślę, że do dwóch miesięcy w maksie powinienem mieć u siebie. Będziemy mieli wtedy dwa dwadzieścia sześć litra zamiast dwóch i jeszcze z Beamsem, także spoko, myślę, fajny temat. Już coś zaczyna być widać. Ściągłem kolektor, ściągłem sobie alternator, wąż wody, końcówki od klimy, bagnet, przepustnica. Coś tu się zaczyna odkrywać pomału. Tak więc teraz odkręcam ten kluczyc wodny, klimatyzację i tą łapę całą. Kolektor ssący sobie też zdjąłem, a tu taka ciekawostka. Jest tu taki fabryczny plastikowy adapter między głowicą a kolektorem. I druga ciekawostka, kolektor jest blaszany. Blaszany, spawany, tłoczony. Teraz sobie ściągnę ten adapterek i pokrywkę górną, wierzchnią, tą plastikową. Dobrałem się tutaj do rozrządu, zdjąłem sobie napinacz hydrauliczny i tak teraz sobie oglądam, to na bardzo upartego dałoby radę z tej głowicy zrobić podwójne V V T, bo miejsce na fazator jest, tak jak z tej strony, miejsce na czujnik jest, ale to tak w ramach ciekawostki. Dobra, rozbieram dalej, ściągam teraz może, ściągnę pasek, napinacz pompy wody, rolkę, no i zajmę się głowicą. Głowica zdjęta, tu jakiś tam niespodzianek na razie nie widzę, progów nie ma. Pokręcę sobie, opuszczę te tłoki, zobaczę jak to wygląda niżej. Muszę wkręcić śrubę wału. Zobaczę sobie, jak sprawy się mają przy tulejach, w sensie czy są jakieś rysy grube. Może będzie i tak szlif, ale czy nie ma jakichś takich uszkodzeń bardziej. Potem sobie odkręcę tą część, odwrócę go do góry nogami i ściągam miskę. Ściągnąłem sobie miskę, zdejmuję przeciwfalownik. Zajrzę tylko profilaktycznie pod którąś tam, powiedzmy, pod tą podporę i czwartą panewkę. Chociaż wał i tak jest do wymiany, ale chodzi też o to, czy nie są na przykład obrócone panewki w podporze czy coś. Aczkolwiek no rusza się to, obraca się bardzo gładko wał, więc nie sądzę, żeby tu było coś nie tak. Zobaczcie, jakie Toyota robi silniki. Przebieg nieznany, a nikt tego nie wie. Silnik z lat, nie wiem, dziewięćdziesiątych. Szok, co?
Piękna rzecz. Dobra, jestem spokojny. Listę wstępną części mam, wypisaną, którą muszę załatwić. Teraz zorganizuję sobie jakieś pudełka, przebiorę części, które idą do piaskowania, części, które idą do szkiełkowania, potem do ocynku, bo jest dużo takich uchwytków, rureczek i innych pierdółek. To sobie to w międzyczasie będę ogarniał, zanim nie mam części do poskładania silnika. No ale to będzie fajny temat, kurczę. dwa dwa litra. Już się cieszę. Dobra, więcej go już nie rozbieram, bo to nie ma teraz sensu, żeby mi to wszystko gdzieś leżało. Niech sobie obkapie z oleju i go gdzieś zbunkruję pod stół. Na razie, bo muszę powysyłać maile do, do Briana, jeszcze o jedną rzecz spytać. Muszę się rozejrzeć za możliwością przeróbki tego na tych dwie fazy, bo być może się o to pokuszę. To jest parę tematów, które muszę teraz rozwiązać. Zaraz sobie muszę zorganizować też jakieś pudła na części, bo ta skrzynka jedna i trochę tej drugiej to jest za mało. Muszę jakieś mądre pudełko znaleźć, żeby to wszystko sobie jakoś pogrupować, co jest tylko do mycia, co jest do malowania, szkiełkowania i tak dalej, bo chciałbym to wszystko też mieć porobione, żeby to e, no wizualnie też dobrze wyglądało, nie tylko działało. Prześledziłem sobie, czym się różni jedna faza od dwóch faz. No coś tu znalazłem. Myślę, że jest szansa, że można to ugryźć. Wycenię sobie, ile by to kosztowało i zobaczymy, co dalej. Przesegregowałem sobie gratki. To są graty tylko do mycia, to przed samym montażem. Tam mam graty do piaskowania, cynkowania i malowania. Tu mam graty do szkiełkowania, głównie aluminium. Blok na razie sobie tam kwitnie, bo jeszcze jeden temat sobie spróbuję wyjaśnić do jutra. A tymczasem mam takiego tutaj pacjenta A G P. Duży wy-, wyciek oleju. W zasadzie wlałem jakiegoś tam zwykłego oleju. Tyle zostało z czwórki, czyli jakieś dwa i pół litra wlałem, może nawet trzy, żeby był w ogóle jakiś stan. Czyli oleju w silniku zero było. Nie widać, bo jest osłona, także podniosę, zobaczę, co tam się podziało. A, już widzę, co się podziało. No. Mechanik wymieniał miskę i chłodnicę oleju. No to na pewno ten przewód ruszał. Zdejmę sobie osłonę, wykręcę taki spływ, bo chyba nie mam takiego. Jutro gdzieś go spróbuję zrobić, zakuć może nowe czy coś, no zobaczymy. Jutro też mamy dwa samochody na wymiany oleju od rana. Dopiero po nich będę mógł tym wjechać z powrotem, ale chociaż sobie go wyjmę i zobaczę, czy mam taki gdzieś w ogóle w moich zasobach lub coś, z czego można będzie ten spływ zrobić. Tu tam akurat tego obrotu nie ma, a ułamała się rureczka ciut wyżej. No czas kończyć dzisiejszą walkę nierówną. Punciaka w sumie mogę opuścić. Rano tylko sobie przewód zakuję, wkręcę i zobaczę, czy coś cieknie. Jak nie, to będzie gotowy, bo tu nic więcej nie było. Coś tam jeszcze piszczy przy skręcie, ale klocki też były wymieniane, więc pewnie piszczy blaszka osłaniająca tarczę. Tutaj sobie ścieka, osłona była aż ciężka. Zobaczcie, jak to płynie wszystko z tych Wygłuszeń. Tyle oleju tam było na tym. No, przyczyna, no to tak jak wam mówiłem, tu była już jedna sztuka, to powiedzmy, że chyba działało, ale tu się urwało. Ja sobie tutaj stworzyłem taki króciec, bo nie mam już takich, skończyły mi się. Ale sobie tutaj coś wyspawałem, a rano sobie tylko skoczę to zakuć i powinno, powinno grać. W domu tu jeszcze poćwiczę jedną rzecz, bo muszę jeszcze tych trzech części trochę znaleźć, jeśli chodzi o Toyotę, żebym też wiedział, co mam robić. No i zobaczymy, co dalej. Jutro dwa samochody na serwisy olejowe, plus ten i nad tym się będę chciał pochylić. Jeżeli czasu mi starczy, żeby zrobić kluczyk, sprawdzić sobie jeszcze elektrykę całą, zobaczyć, co tuczę i wyregulować ręczny. Później mi tylko zostanie hamulce i strojenie. Taki jest ogólnie plan na ten tydzień i do jutra. No, witajcie. O matko, zobaczcie, ile ściekło z osłony oleju. Nie do wiary, co? No, Jezus, ile będę miał sprzątania. I podejrzewam, że to nie wszystko. Za chwilę przyjadą klienci z samochodem, w którym to mam wymieniać olej. Jakieś tam filtry, ale najpierw chcę tego uruchomić. Nie udało mi się rano podjechać, nie wyrobiłbym się po prostu, bo spadło trochę śniegu, trzeba było samochód odkopać. I ten czas, kiedy miałem sobie podskoczyć, zakuć przewód, to właśnie spędziłem na odśnieżaniu wozu. Tak więc czekam na nich, tylko przejmę kluczyki i pojadę sobie. I przy okazji w pobliżu jest też gość, który dorabia kluczyki, więc sobie dorobię kluczyk do Punto. Załatwię dwie rzeczy z jednym rzutem. A póki nie przyjeżdżają, to może ja sobie tutaj pochylę się nad tym kataklizmem. Z litr oleju to na pewno tu jest. Pobojowisko sprzątnięte, samochód już przywieźli, więc mogę cisnąć do Manuli, zakuć przewód spływu oleju. Niestety nastąpiła jeszcze zmiana planów. Mój zakuty przewód się jednak nie sprawdził, bo był jeszcze do innej chłodniczki. Myślałem, że do tej, ale do minimalnie innej. Czyli w zasadzie się dowiedziałem o jeszcze jednym rodzaju chłodniczki, bo oczko na tą śrubę, tamtą, było po prostu ciutkę wyżej, tak pół otworu ponad. I nie naciągnąłbym aż tyle, więc gdzieś wygrzebałem jeszcze taki stary przewód z Bravo i z niego tutaj stworzyłem przewód spływowy. Odpalę, zobaczę, czy cieknie. Jak będzie git, zakładam osłonę. A, jeszcze olej muszę wymienić, w sensie wlać taki jak ma być, czyli Motul. Jeden serwis olejowy ogarnąłem. Teraz sobie wjechałem z powrotem Abarthem. On pracował na zewnątrz ponad godzinę, żeby się dobrze dogrzał. Jakby miało coś zacząć kapać, to niech zacznie teraz, ale widzę, że jest ok. Tu jest sucho, tu jest sucho, ale też jest sucho. No, generalnie gdzieś gdzieniegdzie jeszcze krople się pojawiają, no i będą pojawiać, bo jak był tak zalany, to ten olej musi jeszcze spłynąć. Nie wszystko się udało tak domyć, nie wszędzie się dojdzie, żeby domyć. I tak nie jest źle, więc myślę, że spoko. Tu jeszcze go trochę poobcieram z tych kropli, które widzę i zakładam osłonę i w zasadzie gotowe. Tu piszczały blaszki jeszcze na pewno, bo dotykały do tarczy, więc to też zrobiłem. No tak, więcej tutaj nic nie widać, żeby się coś działo złego. Tak więc myślę, że jest całkiem, e, w całkiem spoko kondycji. Belka trochę zjedzona, ale wiek też robi swoje. Beleczką się będzie musiał kolega zainteresować. A tak poza tym to w miarę okej.
Abarcik ogarnięty, to teraz Audi R S pięć, serwis olejowy coroczny. Szybka akcja, potem wjadę sobie tym. Silnik został zagrzany, poziom oleju już się zgadza, jest wszystko ok, jeszcze tylko filterek powietrza, bo lekko ma dość. Przyniosę sobie nowy. No i składam osłony i Audi gotowe. No, Punto sobie podniosłem teraz, żeby zobaczyć co i jak. A jest naprawdę spoko. Tu się nigdzie nic nie leje w tych miejscach, gdzie było ruszane przy zmianie turbo. Tutaj jest suchutko, przy półosiach suchutko. W zasadzie wycieków po prostu nie ma. Także mogę sobie opuścić. I teraz jeszcze wyreguluję linki zmiany biegów, bo zauważyłem, że jest tak, że można wbić wsteczny bez podciągania tego pierścionka tam, więc trzeba przeregulować linki. Przy okazji chyba już zaizoluję sobie tą wiązkę, bo tu widzę, że nic więcej nie będę potrzebował. Tak więc zabieram się, wyciągnę sobie akumulator i do dzieła. No, ogarnąłem tu trochę. Biegi przeregulowane, tutaj poizolowane, pochowane już te przewody, tu zamknięte. Tego jeszcze nie składam na gotowca, no bo będę jeszcze otwierał do programowania. Te przewody muszą iść tak tutaj trochę na okrętkę. Nie puszczam ich tutaj, żeby uciec po prostu od wydechu. Także tutaj na finalnie będzie jeszcze taki uchwytek i tak to będzie się trzymało. Myślę, że nie ma źle. Wszystko jak w oryginale, można by powiedzieć. Także teraz sobie przeskoczę z powrotem tam, na środek i spróbuję zobaczyć, bo tak, nie działa mi, przestał mi działać zamek centralny manualnie, w sensie jak się kluczykiem przekręca, a działał na pewno, więc nie wiem, muszę tam popatrzeć i zobaczę, co jeszcze z tą kontrolką spalonej żarówki zrobić, bo tak jak wspomniałem, w tym bodziaku, który zastosowałem, były innej mocy żarówki pozycyjne i było na przykład dwie do tablicy rejestracyjnej, tu jest jedna, nie do końca jest to jeden do jeden, dlatego sygnalizuję błąd. Zobaczę, albo to spróbuję jakoś przekodować, chociaż no nie wiem, czy to się uda. A jutro sprzątanie. Jutro miałem wyciągać silnik z mojego, ale chyba trzeba się pochylić nad porządkami, bo jest straszny burdel. Już dawno tak nie zapuściłem warsztatu. No dobra, przejeżdżam sobie tam i, i działam dalej. No i tak oto to wygląda na sam koniec. To wszystko mam ogarnięte. Zamek centralny naprawiłem. Urwała się nóżka od rezystora sterującego, ale znalazłem. Działa. Usunąłem też te błędy z deski. W zasadzie nic się nie świeci. Także tutaj zostało mi już tylko wystroić go i uporać się z tym kluczykiem, bo dzisiaj go dorobiłem, ale nie pasuje. Nie da się go włożyć w zamek, jest za gruby, więc najlepiej będzie podjechać tam samochodem chyba. Nie jeździć po sto razy byłoby chyba najlepiej. Zamówiłem też dzisiaj hamulce nowe do Punciaka. Trochę muszę je zakombinować, bo nie No nie ma nigdzie z Punto dwójki. Przepadły bez wieści. Myślę, że to jest ten czas, że to autko po prostu wyginęło. Jest dużo belek tylnego zawieszenia z bębnami. Jeśli są z tarczami, to już jest wszystko poodkręcane. Tutaj na całe szczęście chłopcy, którzy mi to sprzedali, stanęli na wysokości, że tak powiem, zadania i się zachowali odpowiednio. Mogę odesłać, oddadzą mi pieniądze, także tutaj nie ma stresu. Będę na powoli dzisiaj kończył. Przetrę może jeszcze tutaj podłogę tylko, żeby była mniej tłusta, bo jutro porządki i chciałbym to wszystko sobie ogarnąć. Jeśli nie będzie śniegu, to pojadę punciakiem, może to z tym kluczykiem. Jak będzie tak jak dzisiaj, no to sobie daruję, żeby te wszystkie nadkoli i podłogi nie zasypać śniegiem, bo później będzie mi to płynąć cały tydzień z tego samochodu. Więc taki jest generalnie plan. Pomału kończę i uciekam. A punciak jest już naprawdę na finiszu. Czekam tylko na jakieś ruchy od Łukasza i te tylne hamulce i będzie, będzie gotowy do jazdy. A dzisiaj sobota i dzisiaj nie pracuję przy samochodach. Dzisiaj robię porządki. Kradł się tutaj drobny nieład, więc dzisiaj jest plan, że po prostu robię klar na całym warsztacie, gdzie się tylko da. Bo części jest bardzo dużo, pod nogami wszędzie, bo samochodów jest dużo rozgrzebanych. Nie mam później jak pracować jakoś tak w miarę komfortowo. Więc sobie posegreguję te graty. Niedługo się zabieram za Camaro, więc to też jakoś sobie tam gdzieś poukładam tu na stole już nawet chyba w miarę to jakoś posegregować i nie szukać się potem, gdzie co leżało. Na koniec podłoga i tyle. Miałem wyciągać silnik, ale stwierdziłem, że najpierw musi być porządek na warsztacie, bo wyciągać kolejne i stawiać pod nogami to chyba jest trochę nieporozumienie, więc robię to już za tydzień na pewno. Już nie będzie wymówek. No i mamy klar. Kacper przyjechał mi pomóc, więc poszło sprawnie. Jest tam czternasta powiedzmy, ale jest wszędzie podłoga wymyta, wszystko wyodkurzane, z grubsza stoły ogarnięte. trzy S G, ten stary silnik wepchnąłem jakoś tam pod stół na styk. Tu już wisi fałka z Camaro, więc już jest blisko. Tu wszystko mam posprzątane, nowe półki tam wleciały, bo się tamte już zutylizowały. Także jest ogólnie w miarę spoko, jeśli chodzi o miejsce do pracy. Poszło w miarę sprawnie. To tylko muszę spakować, bo chłopaki tutaj chcą, żeby to odesłać, więc jak spakuję te graty, to też tu będzie już porządek. I tyle w zasadzie. Tu mam już spakowaną turbosprężarkę, którą wysyłam. To jest turbo do Corolki G dwadzieścia pięć i wysyłam ją do Weltmana, do Andrzeja, żeby wyspawał kolektor w międzyczasie, kiedy ja będę organizował części, bo będę zamawiał drugą głowicę, bo znalazłem wczoraj głowicę na eBayu gdzieś tam japońskim i z Japonii taką głowicę tylko Dual V V T I. I z dwóch tych głowic złożę jedno. Tak wygląda plan na Corollę. Camaro musi jeszcze parę dni poczekać, bo jeszcze sobie chcę obgonić dwa tematy. Chciałbym sobie obgonić Lineę, bo tam nie dokończyłem tematu, on kiedyś był tutaj na wymianie oleju, właściciel, i okazało się, że poci się tam gdzieś przy szpilce od wydechu. Trzeba katalizator wyjąć, czy też depek Wykręcić tą szpilkę, wkręcić inną albo zobaczyć w ogóle, w czym problem. I problem był też z wyciekiem z czujnika temperatury olejów dodatkow-, dodatkowego wskaźnika. No coś tam ćwiczyłem, jakąś podkładkę, adapter, inny coś tam. W końcu finalnie w ferworze walki tak skończył czujnik. No i pojechał z niedziałającym wskaźnikiem. To muszę mu zrobić, bo obiecałem, że to zrobię, więc to jest temat numer jeden. I temat numer dwa to jest Tipo, który też czeka chłopak już a z dwa miesiące na wydech. A wydech też tu już leży dawno z M G Motorsport, tylnych zacisków, bo coś tam jest. Aha, tamte wydają jakieś dziwne dźwięki podczas hamowania, bo mają już takie duże luzy na prowadnicach, że to wszystko skrzypi mimo smaru, mimo regeneracji tych zacisków. No tego się nie przeskoczy. Jeżeli jest już wyrobione jarzmo, to dziwne jakieś dźwięki się dobywają. Więc takie dwa tematy chciałbym przed Camaro jeszcze sobie przećwiczyć. Plus oczywiście ukończenie Punto. A w Punto zostały mi tylko hamulce i strojenie. Potem składam silnik, a potem montujemy ten silnik. Kacpra poproszę, przyjedzie i będziemy go montować do samochodu. Więc na razie się z wami żegnam i do zobaczenia po weekendzie. Cześć!